Siemaneczko, witajcie na kanale Domisiozaur. Mam dzisiaj dla Was box Union Areny z anime Bleach. E, sprawdźmy sobie to, sprawdźmy sobie jakie, jakie karty tutaj można trafić. E, jest tutaj pokazana rozpiska, jest taki box. A jest to japoński dodatek. Mamy tutaj troszkę tych boosterów. Policzę ile. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, czyli szesnaście boosterków jest. Fajnie. Sprawdźmy sobie, czy jest tu jeszcze, często jest rozpiska, ale w tym przypadku nie ma. Rozpiska e, rzadkości i ile kart ewentualnie z rzadkości jest. Union Arena wita nas z takim tyłem kart. Są to oczywiście oryginalne karty. Tu mamy rzadkość w dotyku. Karta tak, raczej taka średniawka, ładny druk. E, jeśli chodzi o Bleacha, o, mamy rarkę. Jeśli chodzi o Bleacha, no to ja oglądałem bardzo dawno, więc nie pamiętam tych wszystkich postaci za dobrze. Oczywiście Ichigo jest. Na opakowaniu Byakuya też. Byakuya, Byakuya to No i jest trochę tych postaci. Jest oczywiście Rukia. Są ludzie. I, o, i ta druga rasa. Czy ta rasa, o, mamy Rukię, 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 Rukia, to jest Rukia. No, więc tak. Generalnie jeśli chodzi o anime, to pamiętam, że to się dobrze oglądało i chyba teraz wychodzi też kontynuacja. Mnie poprawcie. Poprawcie mnie w komentarzu, jeśli tak jest, czy tak nie ma. Karty Union Areny są specyficzne, ale są fajne. Są to oryginalne karty na pewno z Bleacha. Nie powiedziałbym, że są brzydkie, to na pewno nie. Ale czy jest to topka kart takich typowo anime? Ciężko mi powiedzieć. Ciężko mi powiedzieć, ale jak ktoś jest fanem Bleacha, to wydaje mi się, że no to, że pokazuje to wam takie karty, to jest spoko opcja, żeby sobie zobaczyć, jak te karty wyglądają, czy to jest coś, co chcielibyście ewentualnie zbierać. No bo tutaj, jak widzicie, to też jest, to są karty kolekcjonerskie japońskie, wydawane przez Bandai, które nawet pewnie jakąś tam wartość mają ze względu na, na te naprawdę fajne wersje niektórych kart.
Więc nie jest to... Uuu, mamy S R-kę, mamy S R-kę i to była na pewno znana postać, e, ale nie przypomnę sobie raczej teraz jego imienia, chyba że go tu na szybko zobaczę. Mam sobie otwartą tą listę postaci, ale ona jest dosyć długa. E, o, to był Toshiro, ten, ten, ten blondyn z okładki, do tego nie wiedziałem. Ale teraz, no teraz nie jestem w stanie tego znaleźć, aczkolwiek no jest ładny. Jest ładny, ładna karta S R K. Pytanie, czy coś więcej się uda jeszcze trafić. Bo jedna S R K to trochę mało. Mam taką nadzieję. Generalnie, jeśli zbieracie takie karty japońskie, to warto sobie przepisać to, co jest tutaj, te numerki. E, nawet bez tego numerka tutaj zero cztery osiem, tylko ten cały przód i zobaczyć, jak karty wyglądają na eBayu. No bo takim podstawowym miejscem na tego typu karty to zazwyczaj jest eBay po prostu. E, w to bym tutaj nie... O, powtórkę. E, Urahara. E, nie... E, ewentualnie jakieś może O L X-y, Card Market, ale tam tych kart za dużo nie znajdziecie. Trzeba na eBayu je szukać. E, tam troszkę tych kolekcjonerów tych kart anime jest. Więc wydaje mi się, że całkiem spoko. Uuu, S R K, ale taka ładna S R K. Ładna S R K. Podoba mnie się to. Czy mamy drugą S R K? Chyba nie jest najgorzej. Pattern jest, przyznam szczerze, całkiem ładny jak na S R ki. Jest lepszy niż ten poprzedni, który otwierałem z Fairy Tail z Weiss Schwarz. To wydaje mi się, że jest lepszy. Yy. Same sobie karty, no mają troszkę, uuu, ale mi po tutaj po, po ten. O, ta karta może być coś warta, fajna jest, podoba mi się. Podoba mi się Rukia. Fajna, fajna. Dajcie znać, czy oglądaliście Bleacha. Mm, ja no już jakiś czas temu oglądałem, tak jak wcześniej mówiłem. Yy, więc yy, o, to były te Bankaje, co oni puszczali. Tak, to, to było to anime. Yy, a jak się nazywali? A, nie, nie będę tutaj. Yy, nie będę tutaj mówił, żeby się nie ośmieszać, bo ktoś to zwłaszcza teraz oglądał, albo gdzieś mocno siedzi w Bleachu, to e, się pewnie teraz śmieje. No ale tak to uuu, Uuu, no. Nie jest to chyba podpis, ale to jest R K z gwiazdką. To jest R K z gwiazdką. Gwiazdki lubimy w kartach. Gwiazdki lubimy. Super. To jest, to jest chyba traf, który jest nie najgorszy. Rukia. To jeszcze Rukia. Ważna postać. Eee, no, ładne takie pozłacane. No przyznam, że ta R K akurat z tą gwiazdeczką jest nie najgorzej. Nie najgorzej. No, te są takie sobie, te holo. Tamta była ładna. Tamta była całkiem ładna. Generalnie robię trochę tych unboxingów kart anime, żeby też pokazać te karty anime na polskim YouTubie, bo chyba mało kto to robi, a przynajmniej ja tego nie widzę za dużo. Więc stwierdziłem w sumie, że czemu by nie, nie zrobić. Oczywiście lepiej by było, żebym sobie oglądał serię, bo przypomniał serię przed, e, przed, e, przed nagrywaniem, ale no niestety aż tak dużo czasu to nie mam. Więc e, jedynie jakieś szczątki mojej pamięci i na szybko jakiś tam internet pozwoli mi coś tam sobie przypomnieć o tej serii. E, I tak raczej działam i tak wam to chcę pokazać. O, Ichigo ładny. E, no i mamy jeszcze ile? Mamy jeszcze ile? Mamy jeszcze trzy boosterki. Ostatnie trzy boosterki. I lecimy, lecimy. Ale zresztą jak Pokemony wam pokazuję, to też nieraz zapominam nazw Pokemonów. E, więc ja mam generalnie problem duży z zapamiętaniem nazw i mój mózg nie zapamiętuje tego, bo zapamiętuje ważniejsze rzeczy. Przynajmniej ja tak mam, tak zawsze sobie myślę, że ważniejsze rzeczy powinienem sobie zapamiętać, o takie nazwy, co u, Ichigo. E, da się w jakiś tam sposób, mm, da się w jakiś tam sposób zadziałać. Yy, zadziałać, przypomnieć coś. Uuu, tutaj widzę, że coś jest. Uff. Dobra, lecimy. Boksik nie był zły. Bleach oddał. Bleach nawet coś tam oddał chyba. Uuu, o, kolejna S R K. Fajna S R K. Podobają mnie się te S R ki, czyli co mieliśmy chyba, mieliśmy sporo tych S R ek. No, jedna R K z gwiazdką. To była R K z gwiazdką? To była R K z gwiazdką. Ciekawe, czy są, czy są R-ki z wieloma gwiazdkami na przykład. Bo na opakowaniu nie widzę. Nie widzę oznaczeń. Na boksie, o, na boksie są. Na boksie są oznaczenia, czyli commonów jest trzydzieści pięć, uncommonów jest tyle, R, S R, A P. I tu jeszcze jest jakiś znaczek. I tu jest właśnie jak, jak jest z trafieniem. Ciekawe. Ciekawe. Wydaje mi się, że dosyć dużo S R trafiłem. Tak.
Całkiem sporo tych S R trafiłem, że ten box nie jest zły. Przyda mi się jeszcze jakaś S R-ka fajna. W Last Five Magic Boosterze ostatnim, no ale zobaczymy. Zobaczymy, czy coś pyknie, czy nie pyknie. Pamiętajcie, Pika Shop. No i niestety nie pykło. Ostatni boosterek otworzony. Fajna karta dropa. Dajcie znać, czy chcecie więcej otw-, o takich otwarć z anime kart. Trzymajcie się. Elo!